To jest szlachetne oczywiście podejście, żeby kogoś tak promować i pewnie wiedzę dużo ma. Natomiast często ta wiedza jest zamknięta w takim małym pudełeczku.
Pewnie coś takiego jest w tym człowieku, że on akurat został, a nie inni, bo przypuszczam, że przez 20 lat tam pracuje więcej niż jeden pracownik.
Nigdy nie wziął L4.
Na przykład, nie? No to to już jest coś.
Ja widzę w tym fajną historię.
Ktoś podejmuje takie decyzje i wydaje mi się, że powinniśmy mieć trochę szacunku do tej osoby, że takiej decyzji dokonała.
Dobrze, ostatni temat dzisiaj. Amerykański sen w polskim markecie. Gigantem będzie zarządzał kasjer. Słuchajcie, znana polska sieć marketów Dino ogłosiła, że powołała właśnie nowego członka zarządu. Nie byłoby w tym nic interesującego, gdyby nie fakt, że człowiek, o którym mowa, swoją karierę w firmie rozpoczynał od najniższego szczebla, bo był kasjerem. Pisze o tym Biznes Info, słuchajcie. 42-letni Marcin Jędraszak z wykształcenia jest technikiem elektronikiem ze specjalizacją automatyka. Z siecią Dino związał się 2 dekady temu, zaczynając pracę jako magazynier i kasjer. Dość szybko awansował na stanowisko kierownika marketu, które zajmował w latach 2005 do 2006. Następnie zarządzał magazynem centralnym oraz pracował w działach administracji floty samochodowej i zakupów niehandlowych, co pozwoliło mu prawdopodobnie całkiem nieźle poznać spółkę. W latach 13-18 współpracował z producentami żywności jako kupiec, negocjował warunki handlowe, rozwijał ofertę sieci. Od 2018 natomiast był dyrektorem do spraw sprzedaży, zarządzając sprzedażą, marketingiem, aranżacją placówek. Od 2020 do 2022 roku nadzorował kluczowe obszary funkcjonowania marketów Dino, a dziś jest dyrektorem działu sprzedaży. Założyciel, no to w sumie cała historia tutaj życia pana nowego członka Rady Nadzorczej, pana Marcina. Założycielem większościowych udziałowców sieci Dino jest pochodzący z Krotoszyna biznesmen Tomasz Biernacki. Kto nie wie, to to nawet jest napisane, w roku 2021 roku zajął drugie miejsce na publikowanej przez magazyn Forbes liście najbogatszych Polaków. Jego majątek szacowany był wówczas na 13,1 miliarda złotych. Pierwszy market Dino powstał w 1999 roku w Gostyniu. Jakby ktoś nie wiedział, nikt nie wie, jak ten pan wygląda.
Nawet on.
Nawet on
Nie ma luster w domu.
jak patrzy w lustro, którego nie ma, to wygląda jak wampir, bo nie widzi się sam.
Tak.
No tak się śmiejemy, ale serio. Oficjalnie nikt nie wie, jak ten pan wygląda i dlatego jest taki ciekawy dla mediów, że bardzo chcieliby wiedzieć.
Właściwie każdy z nas mógłby być Tomaszem Biernackim.
Dokładnie, słuchajcie, każdego dnia możecie Tomka Biernackiego mijać na ulicy.
Ty masz Tomasz na imię na przykład, tak? A widzisz?
Tak, tak.
No,
Także
No, przypadek?
przypadek? Nie sądzę.
nie sądzę.
Nie sądzę. Więc, ale to jakby do tego spuentuję potem. Słuchajcie, no i Super sprawa, nie?
Słuchaj, po dwóch dekadach doświadczenia od najniższego szczebla, myślę, że człowiek, który był z tą firmą przez tyle czasu, w tylu różnych miejscach, ma kompetencje i umiejętności, pogląd w ogóle na firmę na tyle duży, że sam bym chętnie takiego człowieka, który pracuje ze mną kilkanaście lat, postawił w takim miejscu
Jakby
A ja się trochę nie zgodzę z tobą.
właśnie na tym.
To jest szlachetne oczywiście podejście, żeby kogoś tak promować i pewnie wiedzę dużo ma. Natomiast często ta wiedza jest zamknięta w takim małym pudełeczku, nie? I ona może nie dawać żadnego insightu z zewnątrz, nie? Bo
Taka banieczka.
czasem jest tak, że po prostu żyjesz w jakiejś bańce. Ja nie wiem, nie znam historii Dino do końca, ale mam wrażenie, że oni cały czas rosną, nie? I kryzys może się pojawić w czasie, kiedy faktycznie coś tam się wydarzy, nie? No i człowiek, który był każdym w tej organizacji w czasie, kiedy ona rosła i się rozwijała, dojdzie do momentu, w którym ta firma ma problem, może nie mieć wiedzy i to nie jest jego wina oczywiście, nie? Jak sobie z tym poradzić? A uważam, że często wiedza przyniesiona z zewnątrz, z innych organizacji, z innych podobnych firm, czy nawet niepodobnych, które różne rzeczy mają za sobą, jest równie wartościowa, a z mojej perspektywy czasem nawet bardziej wartościowa niż taka zamknięta banieczka, gdzie wszystko jest kraina miodem, mlekiem płynąca, amerykańska historia.
Słuchaj, tak jakby gdzieś jedno nie wyklucza drugiego, nie? Bo jakby to, co powiedziałeś, to jest jakby gdzieś alternatywa do tego, co jest, nie?
No tak.
Więc nie powołują go na prezesa zarządu, który będzie zarządzał całym biznesem, tylko jako członka Rady Nadzorczej czy zarządu?
No nie.
zarządu.
Zarządu, nie? Czyli jakby gdzieś człowieka, który zna firmę od zewnątrz i teraz nie on sam będzie rządził, więc jest genialnym zasobem tak naprawdę do konfrontowania pewnych koncepcji, idei, nawet ludzi z
Wewnątrz.
Ale wiesz, wcześniej był też szefem różnych zespołów, czy tam od sprzedaży, czy od logistyki, więc to odpowiedzialność była duża, nie?
zewnątrz, nie?
Ja myślę, że gdyby tam pojawił się jakiś kryzys, którego nie było oczywiście, to mógłby mieć problem.
Nie wiadomo, czy nie było, bo wiesz, my patrzymy z zewnątrz dzisiaj na kapitalizację, a kryzysów na pewno tam było setki, znając jakby gdzieś biznes, nie?
No może tak, nie? Może tak. Ale taki kryzys poważny, wiesz, który spowodował naprawdę trzęsienie nóg i trzęsienie ziemi.
Tego nie wiemy. Tego nie wiemy, słuchaj, tego nie wiemy.
No może tak być, masz rację, no ale ja uważam,
Słuchajcie, ja się z wami oboma nie zgadzam.
no i świetnie.
No.
Możemy go wyprosić?
Dawaj.
Coś mam powiedzieć jeszcze, tak? Nie wystarczy, że się nie zgadzam.
No, dobrze by było. Nie, dobrze było poprzeć.
Nie, no to słuchajcie, pewnie coś takiego jest w tym człowieku, że on akurat został, a nie inni, bo przypuszczam, że przez 20 lat tam pracuje więcej niż jeden pracownik.
Nigdy nie wziął L4.
Na przykład, nie? No to już jest coś. Na przykład jest zdrowy, nie? Na przykład ma genetykę dobrą, więc to są jakieś, może jakieś powiązania rodzinne.
Jakieś powiązania rodzinne? <laughs> MBA kupiony na ten Collegium Humanum?
Nie, słuchajcie, wydaje mi się, że to bardzo dobrze, że on zna tą firmę od wewnątrz i taka osoba jest na pewno potrzebna w zarządzie, skoro ktoś, kto jest drugim najbogatszym człowiekiem w Polsce, się na to zgodził, nie? Bo my, czy tam był.
Był.
No bo my tak trochę to oceniamy, ale też nie widzimy wszystkiego, to prawda, tak jak powiedziałeś, ale z drugiej strony, kurczę, no ktoś ten biznes prowadzi, rozwija, staje się drugim najbogatszym, Czy kiedyś tam był drugim najbogatszym.
Właśnie.
Ta sieć Dino jest dostępna, faktycznie ją widać. Jak sobie gdzieś pojedziemy, to takie sklepy istnieją, więc to nie jest jakaś wirtualna fantazja. Więc ktoś podejmuje takie decyzje i wydaje mi się, że powinniśmy mieć, przynajmniej ja mam trochę szacunku do tej osoby, że takiej decyzji dokonała, nie? Więc jakby to jedno. To drugie, że wewnątrz. I też czy taka osoba przez to, że jest wewnątrz, nie ma tego kontekstu zewnętrznego, nie? Przecież my nie wiemy, co on robi w wolnym czasie. Czy on nie czyta sprawozdań finansowych zaprzyjaźnionych spółek? Czy on, nie wiem, nie ma kontaktów, czy na przykład nie zrobił MBA, nie?
Nie chodzi na MBA.
Więc jakby zbyt dużo nie wiemy, żeby go tak ocenić,
Dokładnie. Dlatego nie wykluczałbym jednej ani drugiej tezy, nie?
No tak.
a ja bym zaufał temu Biernackiemu, jeśli on w ogóle istnieje, nie?
Tak.
Że skoro mu ta firma idzie od tylu lat, to może podejmuje dobre decyzje. To tak coś wymyśliłem na szybko, bo powiedziałem najpierw, że się nie zgodziłem, nie?
No myślę, kumam, tak, zauważyłem.
Musiałeś rzeźbić, rozumiem.
Tak, musiałem rzeźbić, no.
Tak. Myślę, że jednak Tomasz Biernacki istnieje, choćby dlatego, że musi mieć jakąś osobowość prawną, tak? Więc gdzieś tam musi istnieć jakby to miejsce, gdzie ten kapitał, to bogactwo.
A może to jest jakieś doświadczenie specsłużb, wiesz, które sprawdzają, czy jak to będzie wyglądać.
Jest podstawiony, tak.
No.
Może, ale jakby, słuchajcie, ja widzę w tym fajną historię.
No.
Fajną historię dlatego, że polski kapitalizm istnieje od 90 roku. Nie? I to jest, jeśli te sklepy Dino istnieją od 99 roku, no to super, bo tak poza, no w retailu to w ogóle, ale wiecie, poza automotivem nie ma w Polsce takich spółek, które by istniały tak po prostu długo, nie? Bo tam automotive to wiadomo, FSO istniało, Fiat, to wszystko, co jest na Dolnym Śląsku.
Są w branży drzewnej, na przykład meblarskiej, wiesz, masz Bodzio, masz Fakro, masz, wiesz, tych firm masz sporo generalnie, jeżeli chodzi o, wiesz, o
No tak.
No ale wiesz, o co mi chodzi, nie? Prywatny kapitał przed 90 rokiem był bardzo mocno blokowany i tak oczywiście tutaj też w Nowym Sączu są jakieś spółki prywatne, które już w tamtym czasie
Mhm.
Wiśniowski, Korale, wiesz, to
istniały, tak,
Tam
jest tego
istniały,
były eksperymenty takie właśnie, nie?
sporo, nie?
Że
które zaskoczyły i to bardzo dobrze zaskoczyły, ale to chyba nie za bardzo się spodobało ówczesnej władzy, nie?
tak.
Że kapitalizm może działać, a Chińczycy na tym się bazują. No nieważne, w każdym razie chciałem powiedzieć, że jakby fajnie, bo więcej takich historii potrzebujemy, nie? Takich historii biznesów, które się rozwijają, które działają i które są budowane przez ludzi, zwykłych ludzi od zera, od początku i dzięki temu, dzięki tej pracy ci ludzie dochodzą do wysokich stanowisk, a nie, że ten polski kapitalista, ten złodziej, taki, śmaki i owaki, to on tylko, żeby tych ludzi wycyckać, wydymać i zwolnić wszystkich, jak już zaczną więcej zarabiać, to ich wywala, bo wtedy przyjmuje praktykantów na praktyki i tylko... No takie jest podejście, no mówmy się, taki jest mental Polaków, takie jest podejście, taka jest interpretacja rzeczywistości i interpretacja w ogóle przedsiębiorców, więc bardzo nad tym ubolewamy, ale to nie jest wymyślone przez nas, tylko nawet kiedyś tu cytowaliśmy statystyki, jak są przedsiębiorcy
Postrzeganie, nie?
Postrzeganie.
postrzegani i niestety tak to właśnie wyglądało. Także fajnie, że taka historia jest, fajnie, że takie historie istnieją i mam nadzieję, że takich historii będzie jeszcze, jeszcze dużo więcej.